I jeden dodatkowy punkt do kontucji oraz zmiana jednego punktu. Dobra natury są własnością narodu. Ten punkt będzie prawdopodobnie zmodyfikowany. Dobra natury stanowią podstawę egzystencji jednostki rodziny. Obecnie są gromadzone przez prywatne osoby lub koncerny spoza granic państwa, w szczególności międzynarodowe. Docelowo mają je zastąpić przedsiębiorstwa narodowe. Samowystarczalność domowa jako podstawa jest dobrowolna i nie obejmuje dziesięciny. Stworzy to możliwość wytwarzania energii w każdym domu. Będzie to oddolna realizacja samowystarczalności energetycznej. Stworzy to też możliwość uprawy roślin, zwierząt, ich przetwórstwa na własne potrzeby, korzystania z dóbr natury.